Urbanistyka, czyli nie to, jak wygląda pojedynczy budynek, ale to, jak wygląda całe miasto. Jak duże są poszczególne budynki, jak są poustawiane, no i jak wygląda przestrzeń pomiędzy nimi. Kiedy studiowałem architekturę i na zajęciach projektowaliśmy bloki albo osiedla mieszkaniowe, to prowadzący bardzo często podkreślali, że warto wzorować się na rozwiązaniach skandynawskich, ponieważ właśnie w Skandynawii miały powstawać najlepsze pod względem urbanistycznym osiedla mieszkaniowe. Razem z Dom Development wybraliśmy się zatem do Sztokholmu po to, żeby to sprawdzić. To osiedle, ta część Sztokholmu nazywa się Hammarby i to jest jedno z najnowszych osiedli, które tutaj zbudowano. Cała ta dzielnica się bardzo teraz silnie rozbudowuje właśnie o bardzo ciekawe projekty urbanistyczne. Warto się temu przyjrzeć bliżej. Duży, prostokątny teren ograniczony jest z trzech stron ulicami, a z jednej nabrzeżem. Wytyczono na nim 9 kwartałów, które ustawiono wokół długiego wewnętrznego pasażu, przypominającego wrzeciono. Ten pasaż jest dostępny z zewnątrz przez uliczki dojazdowe oraz z podwórek poszczególnych kwartałów i stanowi on zielony, wewnętrzny dziedziniec całego założenia. Poprzecznie do niego biegnie oś, która łączy ruchliwą ulicę z nabrzeżem, przystanią i pawilonem restauracyjnym. I teraz jestem w samym sercu tego osiedla, na przecięciu tego wrzecionowatego pasażu, który łączy poszczególne bloki i osi poprzecznej. Ta oś poprzeczna jest zaprojektowana w bardzo ciekawy sposób. Ona ma kształt klina, czyli takiego trójkąta, który zwęża się w kierunku ulicy. Więc można powiedzieć, że tam, skąd przychodzi jakiś hałas, albo tam, gdzie chodzą ludzie niezwiązani z tym osiedlem, no to ona jest najwęższa, więc dostęp do tego miejsca jest troszeczkę ograniczony, ale każdy może tu wejść i samochód może tu wjechać i normalnie sobie zaparkować. I im jesteśmy głębiej w osiedle, albo im niżej schodzimy, bo ta oś tak powoli sobie opada, tym bardziej rekreacyjny charakter ma ta przestrzeń. Tam jest ta formalna ulica z tramwajami, tutaj jest taka przestrzeń, no właśnie już trochę place zabaw się pojawiają, jakieś ławeczki, trawniczki, taka trochę przestrzeń rekreacyjna, ale jak będziemy szli dalej i niżej, to okazuje się, że tutaj ten klin otwiera się na wodę i tu jest taka niewielka przystań, która już ma bardzo taki wakacyjny, letni, urlopowy charakter. A zatem im głębiej wchodzimy, tym mniej to się staje formalne, a bardziej rekreacyjne, swobodne i takie przyjemne po prostu do używania. Moim zdaniem kluczem do zrozumienia fenomenu szwedzkiej urbanistyki mieszkaniowej, czyli tego, jak bardzo dobrze i bardzo często udają się szwedzkie osiedla, są dwa słowa. Różnorodność i staranność. Staranność, bo wszystko, co tu można zaprojektować, jest zaprojektowane bardzo starannie. Od samych budynków, gdzie każdy jest bardzo dokładnie dopieszczony i jeżeli chodzi o całą bryłę i każdy najdrobniejszy detal, po to, co tutaj wypełnia przestrzeń pomiędzy blokami, czyli na przykład właśnie ten wrzecionowaty pasaż. Każdy detal jest przemyślany i ma swoje miejsce i jest bardzo starannie zaprojektowany. Chyba najfajniejsze z tego są te placyki zabaw.
W pierwszej chwili można pomyśleć, że to jest jakaś rzeźba, jakaś sztuka współczesna. Ale tak naprawdę to jest po prostu kreatywny plac zabaw, gdzie dzieciaki mogą sobie powspinać się, połazić pomiędzy tymi kolejnymi zwojami tej rury i nawet jeśli spadną, to nic nie szkodzi, bo to jest takie miękkie podłoże. Przed chwilą niestety jedno dziecko spadło stąd. Krótko płakało, no bo właśnie nic się mu nie stało. Ale bez obaw zwykłe place zabaw, trochę takie jak te, które znamy z Polski, też tutaj są, tylko one są już w tych zamkniętych, bardziej osłoniętych częściach takich społecznych, prywatnych, na podwórkach poszczególnych bloków. Czyli to jest staranność, ale jest też różnorodność i tak jak staranność dotyczy wszystkiego, od bloków po najdrobniejsze detale, tak i różnorodność dotyczy wszystkiego. Po pierwsze, są bardzo różnorodne przestrzenie. No bo jest ta trochę bardziej taka reprezentacyjna część tego klina w momencie, kiedy on dochodzi do ulicy. Potem mamy bardziej rekreacyjną przestrzeń tego wrzecionowatego dziedzińca i wreszcie zupełnie urlopową przystań. Do tego są też zupełnie prywatne, właściwie intymne podwórka poszczególnych bloków. Bloki są też bardzo różnie wykończone. Nie dość, że mają różne kolory, to jeszcze niektóre są otynkowane, inne są obłożone cegłą, inne metalem, a jeszcze inne są zostawione po prostu w gołym betonie. Ale nie szkodzi, ponieważ one trzymają wspólną skalę, to znaczy, że żaden nie jest jakiś dużo wyższy, ani dużo niższy, ani żaden nie jest ani dużo szerszy, ani dużo węższy. Po prostu one są podobne, jeśli chodzi o wielkość, chociaż zróżnicowane kolorystycznie. Tutaj wszystko ma służyć temu, żeby to było harmonijnie, różnorodnie i starannie. Czego możemy nauczyć się od Szwedów, aby sprawić, aby nasze miasta w Polsce były bardziej przyjazne i lepsze? Przede wszystkim tego, że miasto musi być ciągłe. To znaczy, że poszczególne parki biurowe albo osiedla nie mogą tworzyć zamkniętych mikrokosmosów, dostępnych tylko jeśli mamy do nich kod albo kartę chipową. One muszą być ze sobą powiązane i powiązane z resztą miasta. I chodzi o to, żeby z jednej przestrzeni można było zobaczyć kolejną przestrzeń, z tej kolejnej jeszcze jedną i tak, żeby tworzyły się takie długie ciągi przestrzeni, które są ze sobą skomunikowane wizualnie, ale także, żeby te poszczególne przestrzenie były ze sobą skomunikowane pieszo, żebyśmy mogli przeczesywać i nowe dzielnice, tak samo jak przeczesujemy stare dzielnice miast. I niezależnie od tego, czy zwiedzamy Warszawę, Kraków, Paryż, czy jakąś małą miejscowość na greckiej wyspie, no to przecież chodzimy po nich swobodnie i cieszymy oczy tym, że raz jest wąska uliczka, innym razem podwórko, innym razem jeszcze duży plac, a potem znowu wąskie przejścia. Przecież dokładnie tak samo mogą wyglądać nasze osiedla i tak wyglądają osiedla w Sztokholmie. Możemy po nich swobodnie chodzić i co chwila jest jakieś zaskoczenie, co chwila jest jakaś niespodzianka. Poszczególne osiedla, nawet jeżeli realizują je różni deweloperzy, to są ze sobą powiązane. I o to, aby były powiązane, dba miasto. To ono pilnuje tego, aby miasto rozwijało się w sposób harmonijny i zorganizowany, aby przestrzenie w jednym osiedlu były dostępne z innego osiedla i żeby ten rozwój miasta przebiegał tak, Aby nie było wrażenia, że dochodzimy do jakiejś granicy i nagle zaczynają się nowe osiedla. Albo tutaj jest koniec miasta, zaczynają się parki biurowe. Możemy przeczesywać to miasto od Gamla Stan, od samego jądra historycznego Sztokholmu, aż tutaj, po trochę dalsze przedmieścia, możemy iść na piechotę i zwiedzać to, jak teraz powstaje Sztokholm i to, jak powstawał Sztokholm 300, 400, 500 lat temu. Ale jeszcze jedna rzecz jest tutaj niezwykle istotna. Każde osiedle, każdy projekt mieszkaniowy może być wyzwaniem. Może być świetną okazją, aby zbudować kolejny mały fragmencik miasta, który sprawi, że to miasto będzie trochę lepsze i trochę bardziej przyjazne. A przecież wszyscy chcemy mieszkać w miastach, które są dobre i przyjazne. Ze Sztokholmu wróciliśmy do Warszawy, a tak naprawdę na Wilno, czyli na warszawskie osiedle, które powstaje na Targówku. Jego skala jest tak duża, że deweloper mógł zastosować tutaj całą gamę rozwiązań urbanistycznych. Jakie one są? Po pierwsze, to nie jest wyspa, to osiedle to nie jest taka wyspa, którą otacza komunikacja, ale publiczne ulice, którymi można przejść, którymi jeździ autobus, przechodzą przez środek tego dużego terenu, a zatem jest to osiedle Wilno powiązane organicznie, komunikacyjnie z otaczającymi częściami miasta. Po drugie, jedna z głównych ulic tego osiedla, ulica Zamkowa, to nie jest taka prosta strzała, która przechodzi przez działkę, po prostu jakby narysować ją od linijki, ale ona się tak ciekawie w dwóch miejscach załamuje. Dzięki temu, w powiązaniu z tym, że przy niej budynki są lekko zróżnicowane, one wszystkie są generalnie białe, ale ich forma się trochę różni, no to ten przejazd czy przejście ulicą Zamkową jest ciekawe, no bo właśnie pojawiają się różne jakieś nowe perspektywy, właściwie za każdym zakrętem jest coś nowego, jakiś ciekawy widok. Po trzecie, są zróżnicowane przestrzenie, no bo jest reprezentacyjny plac ratuszowy, na którym teraz jesteśmy, reprezentacyjny plac Ostrej Bramy, ta główna ulica, która te przestrzenie łączy, no ale do tego mamy też bardziej prywatne części za tym głównym ciągiem bloków, ale też zupełnie prywatne podwórka. No i do tego jeszcze pojawiają się rzeczy, które urozmaicają te wnętrza urbanistyczne, czyli te przestrzenie tutaj publiczne w ramach osiedla, takie jak na przykład fontanna i rzeźby. A zatem, jaka powinna być dobra przestrzeń mieszkaniowa? Harmonijna, starannie zaprojektowana i różnorodna. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij poniżej, aby zobaczyć film o Ursynowie Północnym, czyli jednej z największych inwestycji mieszkaniowych PRL-u, i kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Do zobaczenia!